Wyobraź sobie świat, w którym psy mogą mówić. Co by ujawnili na temat swojego życia, uczuć i sekretów. Choć nie możemy usłyszeć ich głosów, istnieją potężne przesłania, które przekazują poprzez swoje działania i zachowania. Połączenie między ludźmi a psami wykracza poza słowa, a to właśnie w tym tkwi magia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę czuje twój najlepszy przyjaciel na czterech łapach, gdy macha ogonem lub odwraca wzrok? Te chwile to coś więcej niż tylko proste gesty. Są to okna do uniwersum pełnego emocji i myśli, które pozostają dla nas ukryte. Pomyśl o momentach, kiedy zastanawiałeś się, co on chce mi powiedzieć? Lub dlaczego tak się zachowuje? Te pytania są kluczowe, aby zrozumieć milczącą mowę psów. Przygotuj się na odkrycie intrygujących prawd, które wykraczają daleko poza to, co sobie wyobrażasz. Każde zachowanie psa to wskazówka, element układanki relacji, którą dzielimy. Dołącz do nas w tej podróży odkryć, gdzie każda nowa informacja może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swojego czworonożnego przyjaciela. W końcu komunikacja jest wszędzie, nawet gdy nie słyszymy ani jednego słowa. Komunikacja niewerbalna. Psy są mistrzami komunikacji niewerbalnej, wykorzystując mowę ciała, aby wyrażać emocje i potrzeby w sposób, który często umyka naszej uwadze. Postawa ciała jest jednym z najważniejszych wskaźników tego, co pies czuje. Na przykład pies, który jest zrelaksowany, może mieć luźną postawę, podczas gdy pies, który czuje się zagrożony, może się skulić lub oddalić. Obserwowanie, jak pies się ustawia w różnych sytuacjach, może dostarczyć cennych informacji na temat jego stanu emocjonalnego. Innym ważnym aspektem jest ruch ogona. Ogon psa może wiele powiedzieć o jego nastroju. Gdy pies macha ogonem szybko, zazwyczaj oznacza to, że jest szczęśliwy i podekscytowany. Z drugiej strony, ogon opuszczony lub schowany może wskazywać na strach lub uległość. Kluczowe jest, aby opiekunowie nauczyli się interpretować te sygnały, aby odpowiednio reagować na emocjonalne potrzeby psa. Uszy i wyraz twarzy to również istotne elementy komunikacji psów. Uniesione uszy mogą oznaczać ciekawość lub uwagę, podczas gdy uszy przyciśnięte do głowy często wskazują na uległość lub strach. Dodatkowo wyraz twarzy, taki jak rozluźniona twarz lub zmarszczenie brwi, może pomóc opiekunom zrozumieć, czy pies czuje się komfortowo, czy może jest zaniepokojony. Ponadto interakcje z innymi psami i ludźmi mogą również odzwierciedlać komunikację niewerbalną. Pies, który podchodzi do innego psa z luźnym ciałem i ogonem w neutralnej pozycji, prawdopodobnie przedstawia się w sposób przyjazny. Z kolei pies, który zbliża się z sztywnym ciałem i uniesionym ogonem, może sygnalizować zachowanie dominujące lub agresywne. Dlatego poświęcenie czasu na obserwację i interpretację niewerbalnej komunikacji swojego psa może wzmocnić waszą relację. Zrozumienie, w jaki sposób się wyraża, pomaga stworzyć bardziej harmonijne i bezpieczne środowisko, w którym emocjonalne potrzeby psa są skutecznie zaspokajane.
Psy, podobnie jak ludzie, mogą doświadczać uczucia stresu i lęku, dlatego istotne jest, aby opiekunowie byli czujni na subtelne sygnały, które mogą wskazywać, że coś jest nie tak. Jednym z najczęstszych zachowań, które może wykazywać zestresowany pies, jest nadmierne wylizywanie łap. Ten czyn, który może wydawać się niegroźny, może być mechanizmem łagodzenia lęku i jest wyraźnym sygnałem, że pies stara się poradzić sobie z dyskomfortem emocjonalnym. Gryzienie przedmiotów to również zachowanie, które może być związane ze stresem. Psy, które są niespokojne, mogą sięgać po ten sposób jako formę uwolnienia nagromadzonej napięcia. Jeśli zauważysz, że twój pies ma zwyczaj niszczenia zabawek lub mebli, może to być znak, że czas zbadać przyczyny jego stresu. Stworzenie spokojniejszego i bezpieczniejszego otoczenia może pomóc w zminimalizowaniu tych zachowań. Innym sygnałem, że pies czuje się niespokojny, jest tendencja do chowania się. Jeśli twój pies często szuka odosobnionych miejsc, takich jak przestrzeń pod łóżkiem lub za kanapą, może to wskazywać na to, że szuka bezpiecznego schronienia. W sytuacjach głośnych, takich jak fajerwerki czy burze, wiele psów czuje się szczególnie bezpiecznie i ma tendencję do unikania otwartych przestrzeni. Dodatkowo, zachowania takie jak nadmierne dyszenie, drżenie czy nagła zmiana apetytu mogą być oznakami stresu. Ważne jest, aby właściciele psów nauczyli się rozpoznawać te sygnały, aby mogli działać proaktywnie. Tworzenie rutyn, oferowanie interaktywnych zabawek oraz zapewnienie spokojnego otoczenia to dobre sposoby na pomoc w redukcji lęku u psa. Na koniec warto podkreślić, że wczesne rozpoznawanie stresu i lęku jest kluczowe dla dobrostanu psa. Zwracając uwagę na sygnały wysyłane przez swojego pupila, możesz pomóc mu poczuć się bezpieczniej i bardziej zrelaksowanym, co sprzyja szczęśliwemu i zdrowemu życiu. Potrzeby socjalizacyjne. Socjalizacja jest kluczowym elementem zdrowego rozwoju psa. Już od szczenięcia psy powinny być wystawiane na różnorodne środowiska, ludzi i inne zwierzęta. Takie doświadczenia pomagają kształtować ich zachowanie oraz sprawiają, że stają się bardziej pewne siebie i mniej bojaźliwe w nowych sytuacjach. Pies, który był dobrze socjalizowany, zwykle jest bardziej zrównoważony i elastyczny, co ułatwia życie w domu i w społeczności. Kiedy psy nie są odpowiednio socjalizowane, mogą rozwijać lęki oraz agresywne zachowania. Na przykład pies, który nigdy nie miał kontaktu z innymi zwierzętami, może reagować defensywnie na spotkanie z innym psem. Może to skutkować nadmiernym szczekaniem, warczeniem, a nawet atakami. Dlatego socjalizacja powinna być priorytetem dla opiekunów, zaczynając od pierwszych miesięcy życia szczeniaka aż do dorosłości. Oprócz kontaktu z innymi psami, socjalizacja obejmuje również interakcje z ludźmi w różnym wieku, rasie i o różnych cechach. Pies, który jest przedstawiany dzieciom, osobom starszym i ludziom o różnych cechach fizycznych, staje się bardziej tolerancyjny i mniej skłonny do zachowań lękowych lub agresywnych. Spotkania w kontrolowanych środowiskach, takich jak parki czy wydarzenia adopcyjne, mogą być doskonałą okazją do promowania tej socjalizacji.
Innym sposobem na socjalizację jest narażanie na różne środowiska. Psy, które są zabierane w nowe miejsca, takie jak place zabaw, plaże czy nawet sklepy przyjazne dla zwierząt, uczą się, jak zachowywać się w różnych sytuacjach. To nie tylko stymuluje psychicznie zwierzę, ale także pomaga zapobiegać problemom z lękiem, gdy zostaje postawione w nowych i nieoczekiwanych okoliczności. Na koniec warto podkreślić, że socjalizacja powinna być procesem ciągłym. Nawet dorosłe psy mogą czerpać korzyści z nowych doświadczeń i interakcji. To nie tylko poprawia zachowanie psa, ale także wzmacnia więź między opiekunem a zwierzęciem, czyniąc wspólne życie bardziej harmonijnym i przyjemnym. Zdrowie i dobrostan Zdrowie i dobrostan psów to kluczowe tematy, które wymagają szczególnej uwagi ze strony opiekunów. Często psy są ekspertami w ukrywaniu swoich bóli i chorób, co może utrudniać identyfikację problemów zdrowotnych. Dlatego niezwykle ważne jest, aby opiekunowie zwracali uwagę na wszelkie zmiany w zachowaniu lub codziennej rutynie swojego pupila. Jednym z powszechnych sygnałów dyskomfortu jest zmiana w nawykach żywieniowych. Jeśli twój pies zaczyna odmawiać jedzenia lub, przeciwnie, je w nadmiarze, może to być oznaką, że coś jest nie tak. Dodatkowo, zmiany w energii psa, takie jak ospałość lub nadmierna pobudliwość, również powinny budzić niepokój. Te zachowania mogą być sygnałem bólu, stresu, a nawet poważniejszych chorób. Postawa i sposób poruszania się psa to także istotne aspekty, które warto monitorować. Pies, który zazwyczaj szybko wstaje, a teraz ma trudności z poruszaniem się, może borykać się z problemami stawowymi lub mięśniowymi. Ponadto warto zwrócić uwagę, czy pies nadmiernie liże określoną część ciała, co może wskazywać na próbę złagodzenia bólu lub swędzenia w danym miejscu. Regularne wizyty u weterynarza są kluczowe dla zapewnienia zdrowia Twojego psa. Badania kontrolne i szczepienia pomagają w zapobieganiu chorobom oraz w wykrywaniu problemów na wczesnym etapie. Podczas takich wizyt opiekunowie powinni zgłaszać wszelkie zmiany w zachowaniu zwierzęcia, ponieważ może to pomóc weterynarzowi w postawieniu dokładniejszej diagnozy. Na koniec, zdrowie psychiczne psa również stanowi ważny element jego dobrostanu. Psy, które nie mają odpowiednich bodźców lub spędzają zbyt dużo czasu samotnie, mogą rozwijać problemy behawioralne, takie jak lęk separacyjny. Zapewnienie aktywności fizycznej i psychicznej, takich jak spacery, zabawy i szkolenie, jest kluczowe dla utrzymania psa szczęśliwego i zdrowego na każdym poziomie. Więź i zaufanie. Nawiązanie silnej więzi z psem jest fundamentalne, aby czuł się on bezpiecznie i kochany. Ten związek nie powstaje z dnia na dzień, to proces, który wymaga czasu, cierpliwości i konsekwencji. Kiedy opiekun poświęca czas na pozytywną interakcję z psem, wykorzystując wzmocnienia takie jak pieszczoty, zabawy i nagrody, zaczyna budować uczucie zaufania. Oznacza to, że pies uczy się kojarzyć obecność opiekuna z przyjemnymi momentami, co tworzy solidną podstawę dla relacji.
Co więcej, zaufanie, które rozwija się między opiekunem a psem, może bezpośrednio wpływać na zachowanie zwierzęcia. Pies, który ufa swojemu opiekunowi, zazwyczaj jest bardziej posłuszny i otwarty na polecenia, co ułatwia szkolenie i codzienne życie. To zaufanie również pomaga zmniejszyć lęk i stres zwierzęcia, ponieważ czuje się bezpiecznie w środowisku, w którym wie, że może liczyć na wsparcie swojego opiekuna. Dlatego inwestowanie w silną więź jest kluczowym krokiem, aby zapewnić, że pies będzie szczęśliwy i dobrze przystosowany. Innym ważnym aspektem, który należy wziąć pod uwagę, jest wzajemna komunikacja. Kiedy pies ufa swojemu opiekunowi, czuje się swobodniej, aby wyrażać swoje potrzeby i emocje. Oznacza to, że opiekun powinien być uważny na sygnały, które pies wysyła, zarówno poprzez mowę ciała, jak i wokalizację. Pies, który czuje się zrozumiany i wysłuchany, z pewnością zbliża się do swojego opiekuna, co jeszcze bardziej wzmacnia tę więź. W ten sposób dialog między opiekunem a psem staje się dwukierunkowy, gdzie obie strony uczą się lepiej rozumieć siebie nawzajem. Budowanie tej więzi może być wzbogacone przez wspólne aktywności. Spacerowanie, zabawy w przynoszenie przedmiotów, treningi posłuszeństwa, a nawet sesje relaksacyjne mogą być cennymi momentami na zacieśnienie więzi. Te doświadczenia nie tylko promują socjalizację i aktywność fizyczną, ale także pomagają tworzyć pozytywne wspomnienia, które wzmacniają relacje. Pies zaczyna postrzegać swojego opiekuna jako partnera i przyjaciela, co sprzyja harmonijnej współpracy. Na koniec budowanie tej więzi nie powinno być lekceważone. Psy, które mają zaufanie do swoich opiekunów, zazwyczaj wykazują mniej niepożądanych zachowań i są ogólnie szczęśliwsze. Dlatego poświęcenie czasu i wysiłku na pielęgnowanie tej relacji jest kluczowe, aby pies mógł prowadzić pełne i zrównoważone życie. Silna więź jest kluczem do zdrowego i szczęśliwego współżycia między ludźmi a psami. Teraz, gdy znasz te pięć fascynujących faktów o świecie psów, co powiesz na to, aby się chwilę zastanowić? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak komunikacja naszych czworonożnych przyjaciół wykracza daleko poza szczekanie i lizanie? One czują, myślą i mają swoje własne sposoby na wyrażanie emocji, które często umykają naszej uwadze. Wyobraź sobie, ile razy zastanawiałeś się, co tak naprawdę kryje się za spojrzeniem psa? Albo jak się czuje, gdy jesteś obok niego. To tylko niektóre z tajemnic, które otaczają relacje między ludźmi a psami. A jeśli jesteś ciekawy, wiedz, że jest jeszcze wiele do odkrycia. Jak możesz poprawić komunikację ze swoim pupilem? Jakie sygnały może do ciebie wysyłać, a ty jeszcze ich nie zauważyłeś? Nie zapomnij zostawić lajka, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego dzisiaj, i podziel się swoimi doświadczeniami ze swoim psem w komentarzach. Twoja relacja może pomóc innym miłośnikom zwierząt. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących ciekawostek.
Czego psy mogą nas nauczyć o miłości i lojalności? To podróż, którą warto odkrywać. Jak możesz poprawić komunikację ze swoim pupilem? Jakie sygnały może do ciebie wysyłać, a ty jeszcze ich nie zauważyłeś? Nie zapomnij zostawić lajka, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego dzisiaj, i podziel się swoimi doświadczeniami ze swoim psem w komentarzach. Twoja relacja może pomóc innym miłośnikom zwierząt. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych fascynujących ciekawostek. Czego psy mogą nas nauczyć o miłości i lojalności? To podróż, którą warto odkrywać.